Zacznij rozwiązanie od wyznaczenia liczby możliwości wylosowania dwóch losów z 10 losów. Tak jak te dwie liczby dodamy, to mamy 10 losów, a więc policzymy moc omegi w ten sposób. To znaczy z 10 losów będziemy losowali dwa losy i na podstawie wzoru na symbol Newtona obliczymy to działanie. Tutaj korzystam ze wzoru z kombinatoryki, z tego względu, że kolejność losowania nie ma znaczenia. Nie ma tutaj tego określenia, które najczęściej pojawia się w zadaniach, że na przykład wylosowano kolejno, prawda? Losowanie następowało kolejno, czyli wkładaliśmy powiedzmy rękę do worka, wyciągaliśmy pierwszy los i następnie wkładaliśmy drugi raz rękę do worka i wyciągaliśmy drugi los. Wtedy ta kolejność ma znaczenie, natomiast tutaj w zadaniu tego w ten sposób nie opisano. Po prostu chcemy wyciągnąć dwa losy i tyle. Teraz tak, muszę jeszcze od tej liczby, od dziesiątki odjąć dwójkę. To jest 8 i dopisuję znak silni. I teraz 10 silnia zamieniam na 8 silnia razy 9 razy 10 i to dzielę przez 2 silnia, to jest 2 razy 1 razy 8 silnia. 8 silnia skracam, dwójkę z dziesiątką skracam i otrzymuję 45 możliwości losowania, wylosowania dwóch losów z 10. W kolejnym kroku opisz porządnie zdarzenie, któremu się przyglądamy, dla którego będziemy obliczali prawdopodobieństwo. Otóż chcemy sprawdzić, ile jest możliwości wylosowania dwóch losów wygrywających. Dwa losy wygrywające, tak? Czyli ja sobie tutaj pod spodem zamodeluję tą sytuację. Pierwszy los ma być wygrywający, drugi los ma być wygrywający. A w tej puli wygrywających losów mamy cztery takie losy. Czyli zapiszemy, że moc tego zdarzenia równa się i teraz losujemy z czterech wygrywających, dwa losy chcemy trafić wygrywające. No i to tyle. Zamieńmy symbol Newtona na działanie. Mamy więc 4 silnia podzielić przez 2 silnia razy 4 odjąć 2 to jest 2 i dopisuję znak silni. 4 silnia zamieniam na 2 silnia razy 3 razy 4. Pod spodem przepiszę 2 silnia i to drugie 2 silnia zapiszę jako 2 razy 1.
Ok, dwa silnia skracam, dwójkę z czwórką skracam i zostaje 6. Następnie liczę prawdopodobieństwo tego zdarzenia, dzieląc moc zdarzenia A przez moc omegi. Taki prosty wzór tutaj stosujemy. Więc u góry zapisuję szóstkę, na dole 45. Mogę jeszcze ten ułamek skrócić przez 3 i wówczas otrzymamy 2 piętnaste.